To co, jedziemy na miasto?
Ta, jedziemy pewnie dzisiaj, to będzie się tu działo.
To kto bierze Janusza pod pachę?
E, bagażnik jest.
Ja mogę prowadzić, ja mogę.
Bagażnik jest.
Mhm.
Ja mogę prowadzić, siostra, daj mi.
Ty, no ale... Ja mam swojego, tylko gdzieś wyparował, kurwa.
Masz. Masz, otworzyłem ci, co tam marudzisz?
Chodź bagażnik, kurwa.
Teodor do bagażnika.
No czemu
No,
Teodor.
Teodorek?
no nie mogę właśnie, kurwa, bo wsiedliście.
Y, mięsień Y.
Teodorek.
Ale wsiedliście.
Nie, wychodźcie wszyscy, jak wyjdziemy, to może wtedy.
No, no, wsiadaj. O kurwa,
No,
Dobra,
Janusz.
Janusz, byłaś.
jedziemy!
No i dobra, Janusz siedzi. Teodor, wsiadaj.
Jedziemy! Zamknij tam mnie tylko, kurwa!
Czekaj, już zamykam bagażnik, słuchaj.
Zamknij bagażnik i...
Czemu tu nie ma ten
Teodor, siadaj.
I tylko ulicą jedź, nie po dołach, ty!
guziczka w aucie do bagaż bagażnika?
Nie po dołach, ulicą jedź, ulicą, ulicą.
E, masz, przyciśniesz, przytrzymasz R.
O!
Teodor, siadaj.
<laughs> Dobra,
No
Lepiej?
jadymy.
Jedymy.
Tylko Janusz, ja ci radzę uważać w tym bagażniku.
Jak wypadnie, to ten.
Tum, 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 tum.
nie, um...
Spokojnie, czuję się jak przy seksie z Haliną, też po ciemku, spokojnie, nic...
Siostra, pasy tylko zamknij teraz.
I no,
Zapięte.
Aj ty, bo...
uważaj, Janusz, bo ona nie umie prowadzić.
Trochę mi tu wieje, bo bagażnik loto.
Janusz, a lubisz radio, czy nie?
Nie, nie włączę.
Radio, nie, nie, nie.
Nie włączaj, srajco.
Cholerka jasna.
Ale Janusz, no, no piosenkę zanuć, i te sprawy.
Słabo was słyszę, bo tu dudni, dudni tutaj coś.
Bagażnik otwarty.
Kurwa, szumi, szumi mi.
Zamknąłem go przecież.
Otwarty jest, zobacz.
Szumi jak Haliny z muszelki, kurwa.
Jak piorun pier...
<laughs>
nie będę mówił jak.
O kurwa.
Koboj, ała, ała, ała.
O, matko bosko, ła!
O!
Czemu to tak długo hamuje?
Co tu, co się dzieje, ty?
Nic, jedziemy.
Nic sobie ten, ten jak on ma.
Co, co ta blondynka z piątki na jedynkę wrzuciła? Co to było? Jedna gałka i się obsługiwać nie umie. Czemu?
Pierdolę was są łeb, sami se jedzta.
Co, czemu stajemy?
Dajcie mi jechać, dajcie mi jechać, dajcie mi jechać.
O co chodzi?
Sorry, ja jadę.
I co jest grane?
Spokojnie, Janusz.
Co, co?
Siadaj, siadaj z przodu, bo
Nie dość, że blondynka, to jeszcze obrazalsko. Najgorszy, kurwa, przypadek. Najgorszy.
No chodź.
Dobra, wsiadać.
Chodź. Jedźcie, ja coś zadzwonię.
Tio. Tio tam. Wsiadaj, oni na piechotę idą, jak potem zadzwonią.
Chodź, chodź, chodź. Nie bądź jak ta baba, wsiaduj.
Oni będą... Oni będą dzwonić.
No co? Kurwa! Ała!
Janusz, wszystko okej?
Kurwa, po łbie mi przejechał, ty! Hajlo, hajlo, mayday, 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 żyjesz? Ty, coś się powyginało. Żyjesz? Ej! Stój, kurwa! Co, wezwać jakie pogotowie?
Ja pierdyle. Trzeba medyka do medyka wezwać, ty. Cholera. Medyka, podasz mi numer? <laughs> Ty, medyka trzeba wezwać.
Jedź z niego, on jest, on jest pod samochodem.
Kurwa, w moich oczkach jest tamta.
No u mnie jest y, obok.
Co wy...
Zjedź z niego, on jest pod samochodem.
Co wy robita tutaj?
A on jest obok.
<laughs> O, ja pierdolę!
Matko Boska.
Zjedź z niego!
Co wy robita tutaj? Po... Ja pierdy...
O! Kurwa, ła!
Jak jeździsz, Franco, ty? Nie do ciebie, sorry. Ja, stan ja stanę, żeby auta tu nie przyjeżdżały. Proszę tędy nie jechać, ja kieruję ruchem, ty. Stój, nie jedź tędy, kurwa, nie! Stój, stój, stój! Chłopie, dzięki Bogu, żeś wyhamował. Ja pierdyle. Co gej? Sam żeś jest gej, kurwa, goń się. Dobra, już, już. No nie, ja... Ała! Ja pierdyle. Ludzie!
Żart.
Widzieliście to? Tir mi po łbie przejechał. Dobrze, że... Do, dobrze, że w Polsce trenowałem picie alkoholu, jestem odporny, bo my się szarpali nieraz pod remizą ze szwagrem, kurwa, z całą wsią. Matko bosko. Ała. Co tu się dzieje w ogóle, ty?
No nie, właśnie.
Ty stary, co ty mu kurwa piętę uciskasz?
Jest, y, tak, y,
No i widzisz, coś zrobił, w piętę się nie ucisko. A czemu twoja kobieta klęka?
Teodorek.
I teraz ten tyłeczek masz wypięty jak kaczuszka, ty.
Teodorek. No ja chodzę jak kaczuszka. Fuck, fuck.
Widzisz, szwagier, rodziny się nie wybiera.
Czemu znowu padł jak kawka, kurwa, ty?
A to może dlatego, że my wczoraj do kaczek strzelaliśmy i dopiero do niego teraz doleciały <laughs> pociski?
kurwa, nie mam apteczki, nie mam nic.
Smacznego, panie Janusz.
E, e, kurwa, e, Teodor, e, jak cię weźmiemy na szpital do Basi, będzie wszystko okej?
Ja mam jedynie bimber do leczenia, nic więcej.
Bo nie, nie znam się. Będzie okej? Dasz radę? Wytrzymasz?
Tak, może weźmy go na lokalne.
Ja pierdyle, no, no nie spodziewałem się, że tu takie jaja będą, nie?
Teodor, wytrzymasz y, ja, y, do, do szpitala?
O kurwa, ty od...
sześćset pięćdziesiąt tysięcy przed. To jest na kasyno, jedziemy na kasyno zaraz.
Dobra, y, nie ma co tego. Y, otwierajcie mu drzwi, do, na, na szpital jedziemy.
Ja jadę. Dobra.
Na szpital jedziemy?
Dobra, prowadźcie.
Do Basi jedziemy.
To ja do, ja do bagażnika. Nie wsiadaj ta, czekaj ta!
Już, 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 już. O, dobra, dobra.
Otwieram mu drzwi.
Dobra, już wsiadłem.
Klapę za, zaczaśnij.
Siostra, zamknij klapę bagażnika.
Łapeczki wszyscy zostawiajcie.
U mnie jest zamknięta.
Jedźcie ze czterech, ja poczekam.
Janusz wrócił na serwer. <laughs> Zostawiajcie łapeczki.
A po, po medyka mam jechać?
Teodor, wstaniesz, czy nie za bardzo?
Może jego do bagażnika wrzucimy.
Dobra, y, pomożesz mi go podnieść? Pomożesz mi go podnieść?
Tak.
Jak miauczę.
Teodor, wstajemy. Raz, dwa, trzy. Otwieram, otwieram ci drzwi.
No, dawaj.
Otwieram ci drzwi.
Kurwa, moja ręka.
Co, ta, co tam się dzieje? Co tam się dzieje?
No kurwa, nie mam nic, żeby... Nie mam stabilizatora.
Spokojnie, jadę do bagażnika go wpchają chyba.
Nie do bagażnika.
Może go do bagażnika.
Otwieram mu drzwi. Otwieram ci drzwi, to zapinam cię pasami. Jedźcie z nim. Jedźcie z nim na szybko do Basi.
Tak, tak, tak.
Jedźcie.
Jakie kurwa znowu basi?
No to witamy do bagażnika.
Kurwa, moja ręka.
Spokojnie, dam radę.
Pierdolę jakąś Barbarę znowu podlewa szmatę.
Ja siedzę tu jak coś, to też za szybko to nie jedź.
Ej, spokojnie, jadę sto dwadzieścia.
Znowu mi twarz ślimaki.
Dobra, dobra, dobra.
Znowu mi twarz ślimaki wymazują.
A do jakiej basi jedziemy?
Nie, do Barbary.
Pośrodkowym.
Ja nie mam na Steam. Siemanko, kocioł. Chłodnica za mocno, ale idzie.
Wszystko okej tam, Janusz?
Ta, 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 wszystko dobrze, dobrze. Trochę syczy, ale dam radę, dam radę.
Jakiś podkręcany silnik chyba.
I tylko muszę klapę trzymać non stop.
Jakieś chujowe auto.
Kurwa, otwiera się!
<laughs> Jebane, kurwa. Ale chujowe hamulce ma, co?
Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Szymon Kozioł, Kozioł, siemanko, witajcie wszyscy.
Tylko nie płacz.
Cześć wam.
Chodź, Janusz, otwórz ci bagażnik.
Dobra, dobra, już żem se otworzył, sprytny jestem, kurwa.
Dobra. Kurwa, ty klucz nie mam. Ja pomogę.
Jakie auto, kurwa, mać, ty. Szok. Wziąłeś go? Wziąłeś... Bierz go na łapy, kurwa.
Ej, pod rękę, no.
Bierz go, bierz go, lecimy.
Zostaw mi rękę.
Ten, co by nas przejechał, kurwa. To ja lecę wezwać jakiego medyka.
No, weź tam krzyknij, Janusz, może ktoś przyjdzie.
Halo? Medyki, lekarze! Jest tu kto? Halo? Halo, halo? Lekarze! Pomocy! Lekarze! Halo! Halo, lekarze! Ja szukam kogoś. Lekarze! Halo! Lekarze! Nie ma nikogo, kurwa. Halo? Jest tu kto?
Kurwa, koronawirus zamknęli wszyscy w zakaźnym szpitalu są, kurwa, no.
<laughs> Siema, grasz na strefie czy na wyspie? No przecież ci piszę.
Nie ma nikogo, chłopie, na zakaźnym przy, w, w szpitalu wszyscy są, bo koronawirus, kurwa.
Ty Janusz, a ty umiesz jakieś tam operacje? Bo ty chyba się znasz.
Nie umiem nic, ja to jedynie umiem bimbrem mogę go polać, może mu pomoże.
Ale to przecież bimber to alkohol, to jak to? Zarazki wypadną tam, tam.
No.
Skażenie będzie. To dawaj, lejemy.
Odkazimy go.
Tata.
Dobra, dobra, dobra.
Ty, Janusz ma dobry sprzęt do leczenia.
Nie, nie piecze, nie piecze?
Ła, kurwa, pojebało cię, chłopie.
O kurwa!
Co ty kurwa robisz?
Dobra, dobra, trzeba odkazić!
Będą wypierdalać z tym gównem.
Nie odkazić trzeba, chłopie, nie, nie ma teraz nic.
Ja cię zaraz odkażę, bo kurwa, kurwa.
Wszystko na koronawirusa poszło, musimy sobie radzić jak, jak możemy, no.
Kurwa, koronawirusy jebałem, ja pierdolę, kurwa, co ty robisz?
Dobra, przeżyjesz, przeżyjesz, dasz radę, dasz radę, spokojnie.
Dlaczego może po basie, może po basie pójdę.
Dobra, dobra.
Czekaj, po basie pójdę.
O, kurwa, znęcają się. Nie dość, że mi jakiś chuj, kurwa, potrącił.
Zamknij oczy, zamknij oczy.
Będę jakiś, kurwa, ła!
Zamknij oczy i się nie odzywaj. Chyba że chcesz się napić, to się odzywaj.
Kurwa, mać, puść mnie.
Będziesz, chłopie, chodził jak Piotera, jak żem autem potrącił po pijanemu, to żem go polo...
Halo, co się stało? Co się stało? Kurwa, Barbara, weź go.
No, pan wyjdzie stąd na chwilę, bo operacja będzie.
Dobra, dobra, dobra.
Pan, pan wyjdzie, no, za drzwi. No. Słucham pana, co się stało?
Kurwa mać, co tu się dzieje?
Kozak Live to Dawid zostaw łapeczkę w górę. I elegancko będzie. Ja muszę wyjść, muszę wyjść się przewietrzyć.